Cześć, to ja, wasz zimny chłopiec z nadmorza. Dzisiaj co prawda jest dosyć chłodno, ale dla wytrawnego biegacza. Ja tu w ogóle biegam za plecami, gdzie widzicie, po tej linii plażowej. Startuję mniej więcej stąd, czyli z Gdyni Orłowa i biegnę w stronę zabudowań, czyli tą linią brzegową. Biegnę tam, gdzie tam widzicie ten stały ląd. Dobrze. Szukałem scenerii dla mojego nowego piwa. Szukałem scenerii dla mojego nowego piwa. Sceneria musiała być w formie stadniny. Sam siedem lat na koniach jeździłem, startowałem w zawodach, na przykład w wszechstronnym konkursie konia wierzchowego, czyli słynnym W K K W. No ale było i się skończyło. Konia nie znajdę, ale znalazłem tutaj plażę. Czasami myśmy po tej plaży tutaj jeździli konno. Bo raz, że klimat, dwa, że jazda konna jest dozwolona tutaj po piasku. Wobec tego piwo wybitne, to musi być jakaś wybitna również atmosfera. Koń, czyli śrub, szałpiw. Piwo częste i najczęściej pite przeze mnie czarny kapsel, bo piwo ciemne z nalewaka, czyli z wersji kranowej. Piwo, tak brzydko, że mówię przed otwarciem, ale w wersji kranowej piwo świetne, piwo jedno z moich ulubionych. W każdym browarze kontraktowym, u każdego kontrakt, kontraktowca, tak jak pewnie i wy, ja mam swoją ulubioną pozycję. W szale piw jest to śrub. Jest to śrub. Tak, coś mi tu wpadło teraz do mojego degustacyjnego kielona. Wobec tego słabe nagazowanie, ale śrub taki jest. Eee, styką haferfloków, eee, czyli z grzywą. Piwo ciemne górnej fermentacji, niefiltrowane. I to dobrze by... Po co filtrować ciemne piwo? Nie? Ktoś się zapyta. No, oczywiście nie ma to najmniejszego sensu. E, woda. E, skład. Woda, słód pilzneński, słód monachijski, płatki owsiane, słód palony. No doskonale. No, generalnie to jest, to jest odlot to piwo. Już z aromatu. Słodki, przyjemny, z ogromną podbudową e, słodową. To pewnie słód monachijski. Chmiele. Chinook, Chinook, Centennial, Citra. Drożdże. No szkoda, że tych drożdży tutaj autorzy nie wymieniają. Piwo wlane po, bute, po podkorek. No genialny, genialny aromat e, owoców tropikalnych, pomieszany trochę e, z aromatami, no takimi, jakimi?
Cytryny, limonki. Bardzo nietypowa mieszanka, w aromacie również słodko. Tak jakbyście mango rozkroili. Wobec tego dawajcie śrupa. Piękna piana. E, piana, mam wrażenie, jakby tutaj była kulka azotowa. Tylko zamknę, zamknę kapselkiem butelkę, wybaczcie. Możecie w tym czasie poobserwować piwo. Proszę zbliżenie. Proszę. No to jest prawie że ideał. Ta piana. Wysycenie jest bardzo słabe w szkle. Jak widać, jakieś tutaj na tle morza są po bokach przebłyski rubinowe. I trzeba powiedzieć sobie jasno, że są. Doskonały aromat. Jeżeli będziecie mieli możliwość być koło nalewaka z taką etykietą i dostać takie piwo, nie wahajcie się. Poezja. To jest dramat. To jest dramat ee, i zarazem poezja. Dlaczego dramat? Gdzieś tam pod swoimi filmami już pisałem. No nie będę, słuchajcie, opowiadał. Piwo jest świetne, doskonałe, jest jedwabne. To pewnie powodują dodatek tych płatków owsianych. E, piwo ma, bo nie przeczytałem, piętnaście B L G i sześć procent alkoholu. Alkoholu w ogóle nie czuć. Ehm, treść, piwo jest treściwe, bogate, złożone. E, a paloność doskonale komponuje się ze słodyczą zawartą chociażby w słodach. Jest, jest, jest bosko, jest świetnie. Dramat dlatego, że, że, że wysyp piw kontraktowych jest dosyć spory w naszym kraju już. Ja szczerze powiedziawszy powoli nie nadążam już za nowościami. Poza tym no, ciężko znaleźć gotówkę, żeby te wszystkie nowości polskie, polskich browarów kontraktowych skonsumować. Nieraz zamieszczam filmy z obsuwami dużymi. Piana jest nietrwała a propos konia. Ale powiem tak, większość tych piw kontraktowych ja doszukuję się pozytywnej strony. No i zawsze, zawsze oczywiście można znaleźć pozytywną stronę w piwach. Natomiast jeżeli chodzi o piwa idealne, to nie wiem.
Oczywiście żadne piwo nie jest idealne, ale do piw z bardzo wysokiej półki zalicza się śrub. Jeżeli miałbym podać drugie piwo, nie wiem. Bardzo mało jest piw, do których bym, e, szczerze powiedziawszy, wrócił. Na palcach jednej ręki prawdopodobnie bym policzył. Większość piw e, ma większą lub mniejszą skazę, e, wadę. To nie jest prosto, ja tu teraz nie hejtuję, ale wiem o tym, że nie jest prosto uwarzyć piwo kontraktowo, nie znając za bardzo sprzętu, jego możliwości. No i dlatego dramat, że no, pijąc śrupa, który jest rzadko dostępny w wersji butelkowej, człowiek ma e, chwilę, ażeby poobcować z piwem bardzo dobrym, piwem z wyższej półki. To się chce pić. To nie ma to piwo wysycenia, słuchajcie, bo widzę w przewężeniu, nie mam. Natomiast jeżeli to przechodzi przez nas e, przełyk, to bardzo subtelnie e, kładzie się to delikatne, delikatne wysycenie w jamie ustnej. E, łykacie coś takiego na początku słodkiego, potem ta słodycz przechodzi w stronę wytrawną, w stronę owoców tropikalnych, właśnie takiego mango, skórki od mango. Po czym e, ta goryczka znika. Ona jest bardzo krótka, niezalegająca, przyjemna. Ciemna piętnastka, no doskonała. Prawie doskonała, bo doskonałego piwa powiedzmy, że no, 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 no ciężko, ciężko znaleźć doskonałe piwo, ale śrub jest świetny. Żeby chociaż połowa rynku była taka, byłoby fajnie. Jedno co cechuje, e, taki konstans piw dostępnych, piw dostępnych na rynku kontraktowym, to cena. <clears throat> I to też jest dramat. Ta cena oscylująca około siedmiu złotych. I nikt mi nie wmówi, że to piwo mogło być spokojnie tańsze, bo mogłoby być tańsze i tyle. No ale skoro jest, e, ja bym teraz nie pomylił, skoro jest popyt, to też jest podaż, albo odwrotnie. Dopóki będziemy takie piwa akceptować, e, nieraz gorsze, nieraz lepsze, nieraz beznadziejne, nawet za dziewięć złotych, nie będę wymieniał nazwy, możecie się domyśleć, no to tak będzie.
No, polecam. To piwo powala. Żegnam się z Wami z nad lekko zachmurzonego Pomorza, z Gdyni, z Gdyni Orłowa. Oby więcej takich piw gościło na tym kanale, w Waszych domach i wśród naszych wspólnych znajomych. Do zobaczenia.